Mówiłam! Ej, bez kitu!
Mówiłam?
No jak się zobaczyłam te dwa stoły, to czułam się zażenowana.
Służące i damy, no nie?
I służące chyba nie mają obrusu.
Tak.
Stół dla...
Dla plebsów.
Dla plebsów, tak.
Ja mówię, okej, już nas podzielili tak całkowicie. One mają inną wodę. Już inne szklanki, my jakieś w ogóle serwetki takie zwykłe. Ja sobie myślę, no masakra, no jak jakieś wieśniaczki będziemy jadły obok nich po prostu, nie?
Bardzo mi się zrobiło, jakby to powiedzieć, no przykro, bo ten podział tym razem był bardzo widoczny.
Po kilku tygodniach w pałacu trudno tak nagle obniżyć standardy.
Dzień dobry ponownie.
Oliwia, przesuń się.
Tak, czy mogę podejść do stołu? Też jest nakryte dla mnie, tak?
Tak, zapraszam.
Dziękuję ślicznie.
Prestiż i służba.
Najlepsza obsługa jest taka, której w ogóle nie słychać.
Są to krewetki w sosie pomidorowym z szparagami.
I cukinią.
I cukinią.
Matko jedyna. Niesmacznie. Pytałyście, co to jest.
To wyglądało jak skrawki popsutego mięsa.
Wolę chyba nie wiedzieć.
To jest wątróbka.
Wątróbka.
Gosia mówi wątróbka, a ja już mnie po prostu odrzuca.
Zajadałyście się i wszystko dobrze.
Wszystkiego trzeba spróbować, ale jednak to nie jest dla mnie. To było obrzydliwe.
I jak idzie pani Samantha?
No już zjadłam jedną.
No brawo.
No nie będę ukrywać, że krewetki to nie jest coś, co na pewno będę jadała. No jest mi po nich naprawdę niedobrze. No ale jakbym miała tak naprawdę wybierać, to chyba wolałabym skusić się na tą wątróbkę.
Ale bym krewetki. O, jak pięknie.
Ja kocham krewetki, tak? I po prostu żal mi tyłek ściskał, bo no dramat, nie? Dla mnie.
Trudno dogodzić wszystkim.
Ważne, że spróbowałaś. Spokojnie, nie rzygaj.
Wątróbka to nie dość, że śmierdzi takim, nie wiem, taką padliną, to jeszcze, fuj, normalnie, no przez gardło nie chcę przejść, takie to takie.